Witam Was w tym nowym roku. Wszystkiego dobrego życzę każdemu. Ostatnim razem się rozgadałem za bardzo, jeżeli chodzi o długość filmu, a też nie o to chodzi. Także nie przedłużając, w grudniu pompa ciepła Kaisai spaliła mi, zaraz pokażę, stan licznika na dzisiaj jest pierwszego dnia około 13. Tu jest 1871. Rano miało 1866, także w poprzednim miesiącu licznik stanął na 944. Jak dobrze pamiętam, czyli 922 kW pobrała pompa ciepła Kaisai. Napiszcie w komentarzach, ile przez ten zimny grudzień Wam pobrało. Ja jestem zadowolony. Myślałem, że będzie z 1000. Pogoda jest, jaka jest. Aha, wrzuciłem sobie harmonogram chyba gdzieś po 15 grudnia, że mi się włącza o 7 i wyłącza o 22, ale też to zmodyfikowałem wczoraj. Jak się włącza o godzinie 8, bo jest ciepło na dworze, także jest dobrze. A temperatura w domu 22-23 stopnie. To wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.